Witam Państwa. Tak wygląda ściana przed wykonaniem przez nas zabudowy wnęki. Tak, proszę Państwa, wygląda zabudowa tej wnęki. Mamy trzy przegrody. Jedna przegroda to półki, tak zwana bieliźniarka. Jest też przegroda na krótsze rzeczy w dwóch poziomach. I oprócz przegrody pawlaczowej jest jeszcze drążek na rzeczy długie. Aby złagodzić wejście do dalszej części mieszkania, wykończyliśmy tą zabudowę półkami narożnymi. Półki narożne są wyokrąglone, aby nie zawadzały, nie przeszkadzały w przechodzeniu. Plecy wykonane są tylko do wysokości futryny, aby było widać kawałeczek ściany, wtedy będzie to lżej wyglądało wszystko. I zaraz zakładamy drzwi, pokażemy Państwu, jak wygląda zabudowa z drzwiami. No i tak właśnie już wygląda nasza zabudowa z drzwiami. Front wykonany jest z ramiaków aluminiowych firmy Domel z wypełnieniem lakobelu czarnego i czerwonego.